Cześć, cześć, witam w kolejnym krótkim vlogu. Zresztą teraz w okresie letnim takie krótkie vlogi będą przeważały, jeżeli w ogóle jakieś się będą pojawiały. No bo wiecie, że pracy u mnie będzie sporo. Mam co robić i no, tych filmików nie będzie zbyt dużo. Rozpoczyna się wiosna. Przed chwilą widzieliście film, że trochę drzewek kwitnie. Jest bardzo ciepło, 25 stopni. Jeszcze jutro ma być tak ciepło. Potem ma być załamanie pogody, ale nie wiem jakie, no trochę chłodniej. Wyjąłem kilka roślin na zewnątrz, ale raczej takie rośliny, którym deszcz i chłód nie zaszkodzi, jeżeli to przez tam kilka dni znowu wystąpi. Te takie delikatniejsze to nie wiem, muszę prognozę pogody jakąś dłuższą zobaczyć. Boję się, że będzie powtórka z rozrywki, chociaż rok się zapowiada wyjątkowo dobrze, to wiem z doświadczenia, że bywało już tak, że w maju padał potem śnieg z deszczem. No i są takie rośliny, które no przy takiej pogodzie mogłyby nieźle oberwać, a nie chce mi się tego do pomieszczeń z powrotem wnosić na kilka dni załamania pogodowego. Także jeszcze chwilę poczekam. Co tutaj wytargałem na zewnątrz? No na pierwszym planie są anony, te takie jabłka budyniowe, które często w marketach bywały. Bywały, bo jakoś ostatnio ich nie widuję. Wiem, że z 3 lata temu było tego mnóstwo w okresie zimowym, a teraz jakoś nie widziałem. W sumie chciałem kupić, nie widziałem. Jedna z nich kwitła, już nie pamiętam która, ta po lewej chyba. Miała sporo kwiatków w zimę, ale te kwiatki nawet się nie rozwijały, tylko opadały, no bo to wiadomo, brak światła i tak dalej. Więc myślę, że teraz zakwitnie po raz drugi, tym bardziej, że drzewa z tej rodziny lubią sobie kwitnąć nawet przez pół roku i tak kwiat za kwiatem wypuszczać. Zobaczymy, czy tak będzie. Druga, jak nie zakwitła teraz, to za rok może raczej na pewno. Trochę je skróciłem, bo w zeszłym roku jakoś specjalnie nie rosły. No i mam nadzieję, że się teraz troszkę zazielenią. Czasami tak z roślinami jest, że jeden rok jest jakimś takim rokiem, w którym roślina źle rośnie, gorzej rośnie, a następnego roku nadrabia. Może jakieś większe doniczki? Trzeba by było chyba. Zobaczę, jaki tam jest system korzeniowy. Więc skoro kwitną, to może coś się uda. Pamiętacie tam tą Anonę Red Israel? Też miała owoc, ale niestety owoc zawiązał się jesienią. Też zaczyna puszczać takie właśnie małe pączki liściowe, podobne do tych tutaj. I myślę, że skupię się nad zapylaniem, tak żeby wiosną zapylić, a nie późnym latem. I wtedy taki owoc na 100% powinien zdążyć urosnąć i dojrzeć. Myślę, że będzie już taka różnorodność genetyczna do zapylania za niedługo, bo tych roślin z rodzaju anona już mam parę, więc jak one będą sobie kwitły w tym samym czasie, to się wzajemnie jakoś to pozapyla. Tutaj w tle widzicie strelicję, moja stara strelicja, którą dostałem kiedyś, później dwie młodsze sadzonki z nasion. To jest bodajże Regina, a to jest strelicja Nikolai, czy jakoś tak się nazywa. Awokado na pierwszym planie, to jest awokado wysiane z pestki. Rośnie wyjątkowo dobrze jak na awokado wysiane z pestki. O awokado będzie jeszcze wideo, tylko muszę go zmontować, więc tam coś na ten temat jeszcze wspomnę. Ma już trzeci rok, trochę go tak dusiłem w małej doniczce, teraz przesadziłem już do większej.
I liczę, że mi zakwitnie, zaowocuje kiedyś. Zobaczymy, czy powtórzy owoc. Owoc był niesamowity i dlatego wysiałem te awokado. Kiedyś kupiłem i więcej już go w sklepie u nas nie widziałem, bo awokado najczęściej są takie małe zielone, jak kojarzycie po prostu z półek sklepowych, ale są też owoce, które mają wyjątkowy kształt. I te awokado było prawie wielkości melona, bardzo duże. Owoc ważył coś 600 czy 700 gram. Jeden owoc był czerwony, skórka była czerwona, niemal całkowicie czerwona i bardzo gładka, nie taka jak w hasie, taka pomarszczona, tylko zupełnie gładka. Bardzo dziwna odmiana, bardzo dobre to awokado było, no i fajnie wykiełkowało, także liczę, że coś może z tego pyknie kiedyś i owoce będą chociaż zbliżone do tych matecznych, a może jeszcze większe, zobaczymy, bo to wszystko ze sobą, wiecie, zapyla się wzajemnie i może być jakaś inna hybryda. Teoretycznie mogłoby zakwitnąć za 2-3 lata, szczególnie przy uprawie szklarniowej, więc stąd teraz trochę większa doniczka, 2 razy większa niż była, trochę się rozpuści korzeniami i ruszy. Tu moje najstarsze awokado, które miałem jako pierwsze, ma kilkanaście lat. Kiedyś dawno temu, myślę, że z 8, 9, może 10 lat temu kwitło. Bardzo obficie kwitło i potem to kwitnienie nigdy się nie powtórzyło. Zaczęło mi chorować, nie jest to genetycznie najlepsze awokado, bo z tymi awokado to jest różnie. Średnio zimy przetrzymywało to jakoś wyjątkowo dobrze, może dlatego, że przyciąłem w zeszłym roku i to całkowicie porządnie. Zostało ucięte w połowie wysokości, bo cały czas mi drążył ten pień, taki czarny grzyb czy coś. Teraz tego chyba nie ma. To weszło kiedyś od jakiegoś zranienia i potem cały czas drążyło, środkiem drążyło. No i te tak systematycznie od góry usychało, więc postanowiłem tak dużo ciąć, aż to wytnę całe. No i na tym się skończyło. Może już tego nie będzie. Zresztą bardzo ładnie teraz odbiło. Tutaj wyniosłem jedną z guaw, bo jest bardzo obtarcznikowana. Będę musiał dużo roślin pryskać w tym roku. Na szczęście Polisekt wrócił do sprzedaży. Ciekawy, czy ten sam skład, bo on chyba z powodu jakiegoś związku chemicznego został wycofany. Ale na szczęście już jest, będę testował. Mam dużo pryskania, właściwie chyba wszystkie rośliny będę pryskał, bo tarczniki to się rozwinęły u mnie na potęgę tej zimy i to wszędzie. No i tak wygląda właśnie guawa po zimie. Jak na guawę to jest to niezły stan, bo guawy na ogół w zimę tracą wszystkie liście i w ogóle czasami potrafi pół guawy uschnąć. No, dość fajnie przezimowała, poprzednie zimy było gorzej. Może teraz będzie lepiej. Zobaczymy. Ewidentnie roślina, która potrzebuje dużo naturalnego słońca, choć nie musi to słońce być niesamowicie jakie, ale żeby trochę na tą guawę tego słońca padało. No i trzy palemki, które no nie za dobrze rosną. Nie, okazuje się, że nie są takie łatwe w uprawie. Są to delikatne palmy, które w ogóle przymrozków podobno nie znoszą. No może tam jakieś minus 1-2 stopnie, ale zniszczyliście.
Więc jakieś chowanie do styrobudy tu raczej odpada. Palemki, które tak trochę niefajnie u mnie rosną, ewidentnie powinny być w szklarni czy coś w tym rodzaju. Trochę się zwężają na czubie, trochę mniej liści wypuszczają, choć są te przyrosty w każdej i jest ich sporo, może coś w tym roku ponadrabiają. Popatrzcie, tutaj jest też sporo. Chyba ta najmniejsza wygląda najlepiej, a jest w najgorszej doniczce. Są to daktylowce karłowate Reobellini, które kiedyś tam na jakichś wyprzedażach kupiłem. Liczyłem, że trochę lepiej będą rosły, no ale widzicie, jak to wygląda. Są bardzo wrażliwe wiosną na słońce. Są tutaj pod drzewami, całkowicie pod drzewami, wszędzie. Gdzieś tam tylko trochę promieni słonecznych przebija, a zobaczcie, wczoraj gdzieś tu było trochę słońca i już zjarało liście, nie? I to jest co roku tak właśnie jest, że prawie wszystkie liście są zjarane i nieładne, tylko te młode potem się przystosowują do słońca. Myślę, że będę musiał je posadzić głębiej. Jak na takie maluchy to mają bardzo duży system korzeniowy. Inne palmy, nawet zwykły szorstkowiec czasami nie ma takiego systemu korzeniowego jak one. I muszę je po prostu wpakować trochę chyba głębiej w donicę. Ostatnio wyciągałem cały spód korzeni, obcinałem i ona znowu nowe wypuściła. Są to palmy, które wypuszczają korzenie tak zwane powietrzne, czyli wypuszczają je ponad gruntem i robią to często. Ta już wyszła po prostu z donicy, będę musiał też przesadzić do czegoś większego, ale jeszcze nie teraz, to za chwilę. Także uprawa jest taka trochę upierdliwa. No, wygląda to tak dość ciekawie, no ale sami widzicie. No a styrobuda otwarta, trochę tu się pozmieniało, bo włożyłem tutaj i też widzę słońce przyjarało, chociaż listki zeszłoroczne, ale są przyjarane. W zeszłym roku było to samo. Włożyłem tutaj jabutykaby. I tak sobie to tu jeszcze siedzi na wszelki wypadek, żeby w każdej chwili szło zamknąć, choć przypuszczam, że może już nie będzie żadnych mrozów, przymrozków. Wielka cytryna mocno przycięta w zeszłym roku ma dużo pąków i widzę, że mocno odbija, trzeba chyba ją podlać. Może za tydzień, dwa ją stąd wyciągnę i poszczepię ją, ale szczepił będę chyba zwykłą cytryną, tylko muszę jakąś odmianę wybrać, bo jest to tak duże drzewko, że nie wiem, co by było, jakbym to poszczepił czymś innym. Może niech to będzie cytryna, tak samo jak same drzewo macierzyste. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie. No i tyle na dzisiaj. Pogoda się coś psuje, wiatr wieje, ma coś trochę czasami popadać podobno. Albo może. Chciałem zakończyć dzisiejszy filmik na tej pięknej brzoskwini, którą już widzieliście. No wygląda po prostu niesamowicie. Dziękóweczka za oglądanie. Zostawcie pod filmem jakieś pierdołki i do następnego. Trzymajcie się ciepło.